Koronawirus i ta epidemia może rozpocząć nowe rozdanie, a to się wiąże z tym, że mogą się pojawić niesłychane szanse, z których warto skorzystać i zagrożenia, których warto uniknąć. Zainteresowani? To zapraszam. Obserwujemy aktualnie dwie takie skrajne strategie walki z koronawirusem i poszczególne państwa gdzieś się tutaj na tej osi plasują w różnych odcieniach szarości. Jedne są bardziej skrajne w tą, drugie w tą. Podejście A polega na tym, że od samego początku walczymy z rozwojem tej epidemii i hamujemy jej rozwój poprzez blokadę granic, zamykanie stadionów i ograniczanie wszelkiej maści spotkań. Celem jest zmniejszenie liczby chorych w tej kulminacyjnej fazie i spowodowanie, że szpitale będą cały czas wydolne, bo wtedy będzie na tyle nieduża ta liczba chorych, że każdy będzie miał szansę otrzymać pomoc i ludzie nie będą po prostu ginęli na korytarzach, bądź co gorsze na ulicach czy we własnym domu. Minus jest taki, że jeśli chorych będzie dużo i prawie każdy otrzyma pomoc, no to służba zdrowia się pewnie pogrąży finansowo. W tym czasie znacząco też spadną wpływy do budżetu, co jeszcze bardziej dotknie finansowo wszystko, co jest finansowane przez państwo. I niestety będzie to pewnie zabójcze dla wielu firm z sektora prywatnego, z których pewnie część się już nie podniesie. Kto najbardziej ucierpi? Ano te branże, które są najmniej istotne tak naprawdę do takiego przetrwania, czyli turystyka, transport, najem krótkoterminowy, wszelkiego rodzaju kluby, klubiki, restauracje, kafejki, kawiarenki i wiele, wiele innych branż, zwłaszcza usługowych, na przykład zakłady fryzjerskie i kosmetyczne, no i cały łańcuch ich dostawców. Z tego wynika też to, że wzrośnie bezrobocie i wiele osób wpadnie w finansowe tarapaty. Ale są też plusy. Przede wszystkim zwycięży taka moralność względem wyrachowania i takiej zimnej kalkulacji. Uratujemy masę staruszków i osób, które są po prostu słabsze i już teraz borykają się z różnymi chorobami, których by po prostu nie przetrwały, gdyby służba zdrowia nie była wydolna. I paradoksalnie nawet katastrofa NFZ-u może być w pewnym sensie korzystna, no bo nic tak nie motywuje do zmian i reform jak desperacja. Jak wiemy, motywacja przez wiele lat nie działała, ale może to być taki przyczynek, żeby zacząć tą służbę reformować, jak po prostu pogrąży się finansowo i nie będzie tak naprawdę już miała możliwości, żeby normalnie funkcjonować. No i co oczywiste, ograniczą te radykalne działania liczbę zachorowań i jedyne, co na tym ucierpi, to tak naprawdę przedsiębiorcy.
To oczywiście minus, bo zasilimy jako grupa społeczna rzeszę bezrobotnych razem z naszymi pracownikami, ale to też ma w pewnym sensie pozytywne skutki, no bo im więcej będzie rąk do pracy, tym ta praca będzie tańsza i będzie po prostu kim pracować. No i spadną też ceny pracy, usług i wszystkiego, co jest wytwarzane tymi ręcyma. A przez to zabunkrowanie się w domach prawdopodobnie za 9 miesięcy zaobserwujemy taki pik, jeśli chodzi o liczbę narodzin i poprawimy trochę naszą demografię. Strategia B, moi kochani, kroczy dumnie z takim hasłem: mamy epidemię w dupie. Zakłada, że jest wiele innych chorób, zagrożeń, które codziennie wysyłają kogoś na tamten świat i tak naprawdę nadrzędnym celem rządu ma być walka o to, żeby uratować gospodarkę, bo bez niej na pewno wiele osób umrze, tyle że z głodu. Cel? Czekamy, aż to się wszystko jakoś samo rozwiąże. W myśl takiej zasady, że tak właśnie działa natura i po co mamy w nią nadmiernie ingerować. Do tego dochodzi też pewnie wiara, że służba zdrowia sobie z tym jakoś w miarę poradzi. Nie zamykamy nic, niech te 3% chorych zginie, dbajmy tylko o względny porządek i starajmy się kontrolować panikę, żeby to mleko się za bardzo nie rozlało. Minusy. W szczycie będzie niestety tak dużo przypadków, że pomoc otrzyma tylko część chorych. I pielęgniarki oraz lekarze będą mieli takie typowo włoskie dylematy, czyli komu pozwolić umrzeć tak naprawdę, no bo nie wszystkich uda się podłączyć do respiratora. I w ogóle nikomu nie życzę, żeby stał po jednej, jak i po drugiej stronie tej decyzji, bo ona jest trudna dla każdej strony. Oczywiście pierwszeństwo będą miały osoby młodsze i zdrowsze, które mają jakby lepszą perspektywę przed sobą, ale no, nie ukrywajmy, jesteśmy ludźmi, więc jakieś tam pewnie znaczenie będą miały znajomości, ktoś będzie bardziej chciał pomóc znajomym, rodzinie i bliskim niż komuś, kogo zupełnie nie zna. No i pewnie też to jest nieuniknione w wielu przypadkach, aczkolwiek pewnie, no mam taką nadzieję przynajmniej, że to jest już taki marginalny problem, zwłaszcza w krajach Europy Zachodniej, do której my, jak wiadomo, od dłuższego czasu aspirujemy i u nas też się w tej kwestii sporo poprawiło ostatnimi czasy. Tak czy inaczej będzie wiele ofiar śmiertelnych, zwłaszcza wśród osób starszych i schorowanych, a jak to się przerodzi w panikę, to może dojść niestety do zamieszek i rozbojów, w wyniku których no, czasami zdarza się tak, że do władzy dochodzą różne oszołomy, a to się często kończy gorzej niż jakiekolwiek pandemie. Dlatego głównym celem rządu w takich sytuacjach jest unikanie paniki.
Plusy, moi kochani, bo też są plusy, nie możemy się tylko zamartwiać. To jest na pewno, <laughs> nie wiem, czy mi to przejdzie przez usta, ale to jest na pewno bardziej oszczędny scenariusz. No bo jak wiadomo, służba zdrowia ma tam jakąś swoją pojemność i w momencie, kiedy będzie więcej już osób chorych, no to one nie dostaną pomocy medycznej, nie będzie tak dużego wykorzystania tych wszystkich zasobów, jakie miałoby miejsce, gdyby każdy chory został wyleczony. W całej tej sytuacji będą też branże, które będą czerpały ponadprzeciętne zyski. Branża prepersów, medyczna czy choćby pogrzebowa. No i generalnie ucierpieć powinno dużo mniej firm, nawet te najmniej istotne prawdopodobnie dla gospodarki i ludzi będą mogły sobie dalej funkcjonować, no bo znajdą się jacyś ludzie, którzy będą nawet w czasach takich kryzysowych sytuacji chcieli sobie zrobić tipsy na mieście. Ba! To może nawet mieć pozytywne skutki, zwłaszcza dla systemu emerytalnego i służby zdrowia na przyszłość, no bo przetrwają ci najzdrowsi i najsilniejsi. A jeśli chodzi o przedsiębiorców, no to wśród tych firm, które zostaną, no to najczęściej będą to akurat ci przedsiębiorcy, którzy byli najbardziej zaradni, sprawni i przygotowani na różnego rodzaju kryzysy. I wiadomo, że w takiej sytuacji, kiedy konkurencja jest trochę przetrzebiona i przerzedzona, no to dużo łatwiej jest budować dalej solidny i trwały biznes, który ma szansę potrwać przez lata i zasilać budżet sowitymi podatkami. Paradoksalnie może to spowodować nawet jeszcze większe wzrosty, niż by miały miejsce w normalnej sytuacji, bo niestety takie trudne sytuacje scalają bardzo społeczeństwa i motywują poszczególne jednostki do nadludzkiego wysiłku i dzięki temu po prostu szybciej jest to wszystko potem odbudowywane. Takie rzeczy obserwujemy w naturze, my też jesteśmy częścią natury, więc nie ma w tym nic dziwnego, że po jakichś wojnach czy wielkich kataklizmach te lokalne społeczności naprawdę robią świetną robotę i szybko wychodzą na wyższe poziomy niż te, które mieli przed daną katastrofą. Oczywiście są jakieś zagrożenia i może się wydarzyć taki scenariusz jak w Wenezueli, gdzie do władzy dostają się ludzie no, nieodpowiedzialni i po prostu popychają kraj w ruinę, ale takie zagrożenia są zawsze. My tutaj się próbujemy doszukać tak naprawdę pozytywów w tej całej sytuacji, a jakieś tam są. Na pewno nikt tak wiele dobrego dla klimatu w ostatnich czasach nie zrobił niż koronawirus. W sumie te ostatnie plusy dotyczą tak naprawdę obu strategii. Zagrożenie natomiast jest takie, że niestety może się to skończyć tak jak w Wenezueli, III Rzeszy czy w Związku Sowieckim, ale to zależy od tego, czy masy przypadkiem nie dopuszczą do władzy jakiegoś nieodpowiedniego lidera. Polska poszła zdecydowanie drogą A i może to wynikać z tego, że rządzący wiedzą po prostu, jakie są realne możliwości naszej służby zdrowia przy tej kondycji, którą wszyscy doskonale znamy. Może się okazać, że ta liczba chorych byłaby tak duża, żebyśmy przebili trochę tą średnią 3% zgonów, bo nie ukrywajmy, no, nie jesteśmy na tym samym poziomie, jeśli chodzi o zasoby w szpitalach, co Wielka Brytania czy Niemcy. Polska nie ryzykuje przeładowania, walczymy o każdą jedną jednostkę, tym bardziej, że to są wyborcy aktualnie rządzącej partii. Nie wiem, czy można sobie żartować w takiej sytuacji, ale no, nie oszukujmy się, to są politycy i oni na pewno mają z tyłu głowy, jeśli nie w ogóle przed oczami tylko i wyłącznie to, żeby o tą władzę zabiegać. Ale tak naprawdę Polacy oczekują bezpiecznego rozwiązania i to jest przepis na wygranie wyborów, które są całkiem blisko. A politycy na pewno o tym myślą i to jest chyba jasne dla wszystkich. Powiem szczerze, że mi się ten scenariusz też aktualnie bardziej podoba, a że jesteśmy w takiej sytuacji, że tak naprawdę nie wiemy, co jest lepsze, to z prywatnych, to czysto prywatnych pobudek skłaniam się bardziej ku tej opcji. Może jeszcze wcześniej, może 2 lata wcześniej bym był bardziej gdzieś tam w tą stronę przesunięty, ale moje osobiste poglądy nie są tutaj akurat w tym momencie jakoś szczególnie istotne. Poszukajmy lepiej plusów koronawirusa i pomyślmy o przyszłości. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, jakie są wasze pomysły, bo ja szczerze mówiąc widzę jakieś szanse. Na przykład możemy doświadczyć pewnego rodzaju resetu, zwłaszcza jak staniemy nad przepaścią gospodarczą, to jest spora szansa, że możemy pójść w innym kierunku niż dotychczas. Domyślam się, że w tym momencie nasza waluta już jest w ogóle spisana na straty i skazana na inflację, ale mam taką cichą nadzieję, że w zamian za to pojawią się jakieś ustawy, które będą zachęcały do pracy i będą wspierały małych i średnich przedsiębiorców. Może się okaże, że wyborcy w końcu zauważą, że przy zamkniętych urzędach firmy nadal mogą dobrze pracować i ta masa urzędników wcale nie jest niezbędna do prawidłowego działania wielu przedsiębiorców i lepiej będzie dla nas wszystkich, jak ci urzędnicy także zasilą przemysł, produkcję, usługi, zamiast przerzucać papierki w biurze. Nie zrozumcie mnie źle, ja nie uważam, że urzędnicy są w ogóle niepotrzebni, są nawet niezbędni, ale na pewno nie w takich ilościach jak obecnie. Tyle, że zanim będą te redukcje, no to trzeba wiele rzeczy zautomatyzować i uprościć. Wtedy każda strona będzie zadowolona ze swojej pracy i zajmie się tym, co naprawdę istotne, czyli pomaganiem innym. A dzisiaj jest idealny moment, żeby takie właśnie automatyzacje wprowadzić, bo w urzędach nikogo nie ma. Byłoby fajnie, ale nic nam nie zaszkodzi dzisiaj pomarzyć sobie jeszcze bardziej. VAT. Może dałoby się jakoś znacząco uprościć także przepisy o VAT-ie, wprowadzając na przykład jedną stawkę, żeby piekarze nie debatowali, ile w pączku powinno być VAT-u, tylko skupili się na tym, ile jest w nim chemii, którą warto eliminować. To wyeliminuje też wiele przekrętów na VAT-ie, odciąży urzędników, którzy teraz dzielnie walczą z karuzelami.
No i można też w sumie pomyśleć o częściowej lub całkowitej likwidacji podatku dochodowego. Chociaż na chwilkę, tak jak z tym VAT-em, który też podnieśliście na 23% na chwilę. Po co na przykład dochodowy ma płacić taka budżetówka? Może wreszcie wyborcy zrozumieją, że takie perpetuum mobile jest bez sensu i generuje tylko niepotrzebną pracę i jeszcze koszty przy rozliczaniu. Może wprowadźmy wreszcie jakieś uproszczone przepisy, żebyśmy my, przedsiębiorcy, mogli się rozliczać tak jak w Wielkiej Brytanii, gdzie urzędnicy z Urzędu Skarbowego pomagają się rozliczyć, a nie traktują wszystkich jak potencjalnych złodziei, którzy muszą co roku składać zeznanie. Zeznanie pieszczotliwie zwane pitu pitu. Ta cała sytuacja może też budzić pewne nadzieje, no bo zbliżamy się trochę do takiej sytuacji, jaka miała miejsce na końcu książki Atlas Zbuntowany. Może dzięki temu koronawirusowi uda nam się przejść do nowej epoki i razem z nim wkroczyć do takiej rzeczywistości, w której przestajemy gonić Zachód, tylko wspólnie myślimy, jak ich przegonić. Taki kryzys oczywiście niesie wiele zagrożeń. Ja osobiście zdaję sobie z tego sprawę, zwłaszcza dla takich państw jak nasze to jest groźna sytuacja, gdzie nie ma dużo własnego kapitału i wiele firm ciągnie tak naprawdę, będąc notorycznie na krawędzi. W takiej sytuacji sporym zagrożeniem jest duży kapitał z zagranicy, który może łatwo przejąć i skonsolidować całe branże, które za chwilę będą na skraju upadku. Dlatego tutaj jest wielkie pole do popisu dla nas, Polaków. Wiem, że wiele mądrych ludzi robi tak od dawna, ale wiele jeszcze nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo istotne jest to, żeby w miarę możliwości kupować polskie produkty. Głównie polskie produkty. To, że twojemu sąsiadowi będzie lepiej, to naprawdę nie jest nic złego, bo jak każdy twój znajomy i sąsiad będzie milionerem, to szansa na to, że za chwilę i ty nim zostaniesz, jest większa niż to, że złapiesz koronawirusa. Wystarczy się tylko przejść do odpowiedniego sąsiada i się zarazić. To naprawdę jest takie proste. Bo w otoczeniu ludzi zaradnych wszystko, co posiadasz, zyska na wartości, bo ludzie kreują wartość, więc wzrośnie wartość twojej ziemi, wzrośnie wartość twojego domu, twoje dzieci będą się bawić z kolegami, których rodzice mogą i tobie w wielu rzeczach pomóc, doradzić i wiele załatwić. Im bardziej ogarnięte otoczenie, tym więcej ludzi wokół ciebie, od których możesz się czegoś nauczyć i dostać chociażby finansowanie. Już nawet nie wspomnę, że prawdopodobnie zyskasz nowych klientów, którzy będą woleli dać zarobić Januszowi i Grażynie niż nieznajomym z dalekiego wschodu czy zachodu. To są właśnie te znajomości, które są w Polsce tematem tabu i oczywiście w latach zaprzeszłych, kiedy to majątek nie był prywatny, tylko był komunistyczny, takie znajomości powodowały, że ktoś mógł taniej komuś dać coś, co nie było w ogóle jego, ale czasy te już dawno się skończyły, a tematy tabu w niektórych głowach nadal pozostały. A prawda jest taka, że mądrzy ludzie doskonale wiedzą, że warto wpływać na najbliższe otoczenie, bo to otoczenie potem wpływa na nas samych i na nasze dzieci. I niektórzy mogą nazwać to karmą i mówić, że dobro powraca, ale tak naprawdę nie ma w tym żadnej magii, jest po prostu zwykła, logiczna zasada Że zgoda buduje, a niezgoda rujnuje. I wszystkim nam życzę tego, żebyśmy w zgodnym otoczeniu budowali ten dobrobyt, który nas otacza i wspólnie dążyli do czegoś wielkiego. Piona! A, i jeszcze jedno. Jeśli Ci się podobało, to daj nam znać, zostawiając łapkę w górę, a jak Twój przycisk zasubskrybuj jest wciąż czerwony, to koniecznie w niego kliknij i pamiętaj o dzwoneczku. Będzie mi niezmiernie miło. Podziel się też swoją opinią w komentarzu. Czytam je wszystkie, bo pomagają mi robić lepsze filmy i bardziej dopasowane do Twoich oczekiwań. Dzięki za uwagę, poświęcony czas i do zobaczenia następnym razem. I pamiętaj, że życie to dar. Rozegraj je dobrze. Miłego dnia.